Cześć wszystkim! Dostaliśmy challenge, nowa seria na kanale. Ogólnie challenge piszcie w komentarzach na samym początku, mówię. A my dzisiaj lecimy z challenge'em, po prostu mamy wstawić na dach mini ładowarki. Ale my stwierdziliśmy, że jesteśmy tak chore pojeby, że jakie mini ładowarki. Wstawimy challengera. <laughs> A mianowicie dzisiaj ze mną jest Konar. Ja mówię, co? Kaczka? Tu siedzi? Konar?
Hello?
Fuck, fuck. No dobra, tutaj jest Patras Case Team.
Siema.
Tutaj mamy Mikaela.
Dzień dobry.
Tutaj Kiełpika.
Elo.
Tutaj Hubiego.
Siema.
W wersji kobiecej, znając życie go za 20 sekund wywali.
Raz, 2, 3, 4, 5.
Dalej Mamy Patryka Agro Garrison.
No elo.
A dalej tam gdzieś w kukurydzy buszuje kaczka.
Siema.
No i dobra, zaczynamy tak jak były plany, czyli dobra, bez obciążników.
Kazik, chyba o kimś zapomniałeś.
O,
Na chillu?
Chillu nie ma chyba.
O czym wy mówicie?
Chillu,
Chillu, kaczy, halo, halo.
A, Chillu jest, tylko że co on się nie odzywa? My się tu wyzywamy przed odcinkiem, a Chillu się nie odzywa.
Jak, mówię cały czas.
Co ja nie słyszałem Chillu się? Oj,
On jest cichy. Jakby, powiem tak ci powiedziałem.
Dobra, Mikaela do przodu.
Wychodzę.
Chłopaki z obciążnikami, wstawić go na prawy dach. Kiełpik do tyłu jeszcze.
Czekaj, czekaj, już puszczam, przejedź.
To znaczy, moment, Patryk, odczep obciążnik, Garrison odczep obciążnik i ty się wpakujesz na drugi dach. Będzie najpewniej. Bo Kiełpikowi i Hubiemu nie wierzę.
No jak? O, ty nie.
<laughs> Sorry, Memory.
Ej, panowie.
Ej, no ale co wy robicie, jak jego to jeden poradzi?
Miki, wysuń obciążnik, bo masz silnik ten, wysuń do przodu się.
No właśnie wiem, poczekaj. Już powoli.
Daj, podjedź. Jego to jeden poradzi.
Mikuś, nie przesadzaj, powolutku.
Ej, dlaczego nie wstawicie go od przodu, żeby mógł tylko położyć go na dachu, a tak to jak go wepchniesz?
No właśnie, też tak chciałem, ale... O, dobra.
O,
No i teraz nie wiem jak go położycie, ale dobra.
No właśnie.
No, mordo.
Dobra, postaw
Co ty wie, dobra.
Jak ja sam bym tam weszedł.
Wszedł.
Jest git. Dasz radę tam podjechać?
No tak
A mnie wstaw tu, weź.
No właśnie, spróbuję się...
Weź wyskocz.
Ale Kazik ten, ta ładowarka chyba ma siedzieć na tym daszku.
Tu mnie
Poszedł.
A może na tym daszku, Miki, zostajesz?
Tak było na tym,
Tak, Miki, zostajesz na tym daszku, sorry.
Czekaj, ja spróbuję się wjebać. Tak, Nie?
Nie, bo nie sięgniesz później tym.
Dobra.
Dobra, to już jest. Ja biorę manitkę tą.
To nie znam manita.
A jak ja tam się ustawić dokładnie, bo...
Przodem w dół, Dobra, tylko poczekaj Miki.
Wyciągnij.
No spokojnie, czekam. Coś nie
Kiełpik, nie zapinaj tamtego, bo w czapkę dostaniesz.
No,
jest.
No bo...
No co jest?
No bo... Miki... Jezu, Kiełpik, ale ty jesteś grandziorz.
No co, gościu?
Nie wierzę. Ludzie, zostawcie sporo łapeczek. To będziemy dalej kontynuować i zostawiajcie jeszcze...
To gość! Ej, ja mam jakąś zbugowaną ładowarkę, moja się nie chce podnieść.
No, a ty masz obciążnik zaczepię, odczepię się obciążnik.
No bez.
No bez, no to-
Dobra, Miki, jeszcze poczekaj, bo masz obciążnik do zestawu.
No, spokojnie, poczekaj, na razie tutaj ogarniam, czemu chłopaki się podnieść nie mogą, no to tak patrzę na nich. No spróbuj go jeszcze raz, no i podnoś go.
Dobra, trzymaj.
Bo obciążnik musi odpiąć.
Ale nie, no on z tyłu może mieć.
Weź ramię do przodu.
No.
A weź bardziej z tyłu go złap, mordo.
Miki,
A, Kaziu, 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 hamuluj. Czekaj.
Ej, bo mi się coś chyba od tego obciążnika zbugowało.
O, teraz go weźmiesz. Podniesiesz go już.
Kaziu, musisz go trochę popchnąć. Dobra.
Wysuń.
O, odczep widłę.
Nie mogę.
No i patrz, on spada.
Ej, widzisz, mi się od tego obciążnika coś zbugowało, dajcie mi inną ładowarkę.
Wystrzela.
Dobra, odejdźcie, który tam ma ustać?
Weź samą.
Bez obciążnika coś mi dajcie.
Ej, spadłem, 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 nie!
No to
Ej, który to ma stanąć?
Nie spadłeś.
Dajcie go podjedź, cię wrzucę zaraz.
Już jadę.
Patrz, to ja stanę.
No ale obciążnik się buguje.
No bo ty zbugowany jesteś.
Obciążnik na razie zostawcie bez. Co wy kombinujecie?
Ale- Kaziu,
Pany, no było ustalone przed odcinkiem, mówię, kto wchodzi, teraz już kombinują.
Ale Zrozum, że zbugowało się to, że nie ma obciążnika, ale
Odejdź,
No właśnie.
uwaga, jakby obciążnik miał. No to se zobacz. Spróbuj
Patryk, a możesz tak w drugą stronę, bo później się nie odwrócisz?
No jak? No dobra.
I Kaziu, nie krzycz, bo stwarzasz bardzo toksyczną atmosferę.
No właśnie, tylko zadymę robisz.
Dokładnie. I mi się bardzo niemiło zrobiło i się zaraz obrażę.
I się jest zamęt.
Dokładnie.
Właśnie jak Kiełpik dzisiaj atakuje.
Ej, bo-
No,
Kazik bardziej z tyłu.
No.
Ja jakoś Mikiego podnosiłem i było wszystko git.
Dokładnie.
No ja Mikiego też podniosłem.
Patryk, za gruby jesteś.
Tak.
Patryk.
Nie wierzę w ten internet, kurde, dziadostwo
No, i patrz.
No coś to.
Miki już tego, Hubiego już wywaliło?
No jak?
Ale wytrzymał trochę.
Ale nie 20 sekund, jak to Kazik powiedział.
No. <laughs>
Minęło.
7 sekund?
Ruszysz i spadnie.
20 sekund to Kaziu wytrzymuje, ale nie powiem w czym i kiedy.
Minęła druga minuta. Dobrze, że nie 7.
No właśnie.
Próbuję go tak teraz rozproszyć, żeby tak zwalić tą ładowarkę, ale patrz.
Najważniejsze.
O,
Jeszcze dawaj wysuń.
u.
Ej, no szybko. Opuszczaj, bo zaraz zlecę.
Ej, wsuń ten, wsuń, obciążnik wsuń, znaczy ten, no, dobrze, jest git.
Czekajcie, zaraz przepchnę.
Kazik wbijać jeszcze, czy nie?
No wbijaj. Mam nadzieję, że miejsca mi na dysku starczy.
Dajcie mi obciążnik.
Ja pierdzielę.
Ej, połóż mi ktoś obciążnik.
Już ci wrzucam, bo tu chłopaki mają ten.
Czekaj, muszę się równo z tobą ustawić chyba, nie?
Ej, no to podjedźcie zaraz Challengerem, Kiełpik. Tego wrzucałem.
Ej, patrz Miki, stykniemy się.
No.
Konor, weź trochę na prawo drzwi.
<laughs>
Dobra.
Właśnie muszę, tylko muszę się wiesz co ustawić dobrze.
Patryk, nie lepiej będzie jak ci tam bardziej go do tyłu wrzucę za ten, za to podwyższenie, bo tu nie dam rady w żaden sposób.
No. No tak, tak. No ja wrzuć tam do tyłu, ja cofnę.
Nie tyle lepiej niż będzie nie złapało.
Ciekawe, ile synchra będzie szła teraz. Bo mi gigabajty uciekają.
Z tamtej strony chyba wam podjadę, co?
Co?
Chłopaki.
Czekaj.
Kiełpik, w poprzek musi stanąć.
A, poprzek, aha, dobra.
Żeby chłopaki złapali sobie za przód i za tył.
A no, dobra.
Tylko czy zmieścimy się teraz z nim tu?
Tak trochę
Tak chyba może w miarę. Nie wiem. Obciążnik tam Patryk uważaj.
No to weź, ja sobie go wezmę.
Kiełpik, zbugujesz zaraz tego challengera.
Zaraz ja wiem cienia zbugował gościu.
To jest!
O ja.
Co tak kręcisz?
Kurde, to może być.
No bo chcę, żeby równo wiesz byli, na ten mieli od razu.
Jak ja go teraz wziąć mam, żeby nie zwalić? Czekaj.
Dobra.
O,
Tam się powinieneś obrócić na spokojnie, bo ona jest skrętna przecież. Połóż go teraz. Weź tam się
No ale-
Za koło, za koło, za koło bardziej.
Ale chłopaki mnie załatwili, teraz dookoła będę zapierdzielał może.
No.
No a jak?
Ale
Coś mi się tak wydaje, że tak ciężko będzie, bo on tak
To przyjedziesz tym tam.
Coś się buguje.
Dobra, tu jest jeszcze jeden obciążnik.
Delikatnie.
Dobra, mam nadzieję, że damy radę to po prostu dygnąć tak jak to należy.
Musisz dopchać jeszcze. Szkoda.
Tak? Czekaj, dobra.
A ja ale z drugiej strony też ktoś musi podjechać. Też dwie.
Zaraz oni podjadą we dwóch, tak?
Kiełpik, to weź ten.
Cicho, nic się nie stanęło.
Kiełpik, weź ładowarkę. Bo z moim internetem to za bardzo nie podniesiemy tego challengera.
Dobra, czekaj, powalczę, ale na nich jeszcze.
Gdzie jest obciążnik?
Nie ma.
Może Patryk teraz tam się
Może
Nie ma.
wykręca z tym?
spróbujemy bez, chodź, na razie. A weź tylko na razie tamten
Dobra.
<laughs> Cicho bądź.
obciążnik. Dawaj tylko tamten obciążnik, Kiełpik, mały weź obciążnik.
I okej.
Bez przejściówki. Spróbujemy tak. Dobra, pany tam już ustawiliście pod koła.
Zobacz, zobacz. No poczekaj, poczekaj, bo tutaj jeszcze Patryk się u góry ustawia.
Tak, pod koła.
Kaziu, musisz trochę wysunąć.
Miki, opuść. Co wysunąć?
No kurwa.
No to poczekamy i tak, no.
No.
A gdzie my mamy stawić tak w ogóle?
W powietrzu ma wisieć, na tej wysokości.
A, dobra.
Ej, ja to opuszczę sobie. Ej, Miki, dodaj sobie obciążenia.
Miki, ale opuść sobie ten ładowarkę, żebyś jak najniżej nam pomógł zaraz podnosić. Dobra.
Ej, Miki, weź sobie ten, ustaw ten.
Mhm.
Na to czerwone i klikaj Z, to wtedy dodasz sobie obciążenia.
A wysunąć Kazik trochę, czy nie?
Tak, minimalnie, żebyś był na równo ze mną.
Okej.
Dobra.
A co mam klikać?
Z.
Próbujemy.
O,
O.
Hubi, nie skręcaj, bo w czapkę dostaniesz.
kurwa chuj!
Dobra.
Dobra, no dawajcie.
Powoli.
Dawaj troszeczkę do góry.
Opuść Patryk jeszcze niżej.
Mi dupę wietrzy.
Konar, podnieś trochę. Nie, poczekaj, Konar.
Dobra.
Kiełpik, dajesz radę?
No dupę mi wietrzy, nie widzisz?
Kiełpik, jak chcesz, to ci mogę drugą manitką dociążyć.
Przez koło przenikłem. Ej, co jest? Przez koło przenikło.
No.
Bo musisz jeszcze dalej tam masz dopchać.
Dobra, wbiłem się w koło, nie jest źle.
Nie no to nie zrobicie tak, jak Kiełpika nosi.
No, Kasiu.
No, pika dobra.
No, trzeba równo, wiesz?
Połóżcie go.
Dociążyć go drugą ładowarką?
Patrz!
No widzicie? Musicie położyć.
Kurde, Kiełpik, cofaj, bo cię strzelę.
No mówiłem, że ten trzeba wziąć.
Ej, weźcie se wszyscy dodajcie jeszcze do ciążenia na tym czerwonym.
Jak to?
No, na Z się daje jak coś.
Z klikajcie kilka razy.
Spokojnie.
Dobra, Kiełpik, masz
Dwa,
Za pierwszym razem to nawet by było głupio, jakby wyszło.
po Jak to pójdzie, serio?
No, dociążasz jeszcze.
<laughs> Ej, bo mnie postawiło!
O kurde! Aż mnie podniosło, ty!
Jak odjąć?
<laughs>
Nie, dobra.
X-em.
Jak będziemy to no, to dam.
X. Dobra.
Dawaj, mordo.
Kiełpik długo?
Czekaj.
Muszę maksymalnie do tyłu walnąć, żeby te widmo nie zahaczyło o
Może
Kubik, weź
tego.
przestać.
leciutko do przodu.
Wiecie co? Ja spróbuję zmniejszyć ilość kół przy Challengerze.
Dobra.
Ty, no weź całkiem na jednym kole.
No w sumie faktycznie,
Bo koła się bugują, ty.
Po jednym kole weź.
może i racja.
Kto siedzi?
Ujbi.
Wy już wyszło.
Ej, Patra.
No.
No.
Teraz ja nie mogę wziąć R-ki, ty. Dobra, jest. Nie siadaj czasami.
Mhm.
Kubi, jak wsiądziesz, dam ci dychę.
Dobra.
No za późno.
Zostało zmienione. Ale biednie wygląda, lol.
No nie? Taki kurwa, taki biedny challenge.
Ej, ciekawe, czy w powietrzu da radę go dołożyć.
Ja pierdzielę, hej, dobry, dawaj.
Ej, Konar, ramię wsuń.
Kazik, kup mi ten obciążnik od razu drugi.
Przecież miałeś.
A co żeś tam tym zrobił?
O Boże.
<laughs>
Ja wszedłem, kurwa.
Masz.
Jakby powiedział Kiełpik, to zjebało się, no.
<laughs>
Kiełpik, ale ty jesteś dzieciok.
Dobra, wbijasz się koła.
Tu się akurat muszę zgodzić.
O! Ej, Kaczy.
I teraz czekamy przez pół godziny, bo Kiełpik się musi
Mhm.
No Boże, Kaziu, byłeś na dłuższy...
wymasować.
A dobra, wiem, że tu nie masz miejsca dysk.
Ja mam dysk!
No właśnie.
<laughs> Ograniczony.
Ludzie będą się cieszyć, bo jeszcze dłuższy odcinek miał, gościu.
Dobra, pany, wsunąć.
Okej.
Patras i Konar jak na lodzie się ślizgają.
No.
Ej, to
Ale jeszcze nie
Dawaj.
opuśćcie te obciążniki.
dociążajcie się, ej.
Opuśćcie je na ziemię.
No kuźwa.
Okej.
T. Ej, wsiągniesz mali na ogień.
Trafić próbuję.
Opuśćcie je na razie.
Dawaj.
Trafisz, trafisz.
No, wsuń go.
Równiutko.
Dobra.
Trafił.
Ty, Miki, my nie możemy tego
Dobra, może nie będzie.
Jedziemy do góry?
zjebać.
Tak, właśnie wiem, czyli...
Miki, trochę krzywo stoisz względem tego. Przesuń się. Dobra, do góry pan.
Nie no, git jest.
Nie, Miki trochę bardziej w bok.
Powoli, powoli.
Tylko że ja nie chcę spaść. No teraz to zjebaliście.
Okej, powoli.
<laughs>
Ej, tu się zapiera o ten daszek.
Stop, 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 stop!
O, dobra, przyszło.
Stop, stop, stop.
Dobra, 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 dawaj trochę do góry.
Wysuńcie trochę do przodu, żeby ścisnąć ten.
Ty musisz, Kazik, podnieść.
Konar do
Kiełpik!
Ej, mordy,
przodu?
Siło mnie!
Nie ciśnij tak
my tego nie podniesiemy.
Ej, czekaj.
szybko!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Trzymam go.
Ej, mnie znosi jakoś.
Pik, bo coś cię przestawiło.
Do góry?
No widzę, że mnie znosi.
No bo Kiełpik za szybko podnosisz i nierówno idzie.
Miki, ja mam.
Czekaj.
A, wystrzeliło go.
Poczekajcie, stop, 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 stop. Nie.
Złapałem, złapałem,
U mnie
Poczekajcie.
złapałem.
wystrzeliło na bok. Byś musiał Kiełpik go dopchać.
Dobra, ale jest dobrze, ja trzymam od dołu.
Kiełpik trochę... Kiełpik wysuń na tym! A zaraz mi wysunie się.
No wysuwam, ale wiesz co, mnie przesuwa jakoś.
O kurwa, jak to wygląda
No to gazu musisz też
Ja nie wbiję.
zajebiście.
Konar,
dokładać co jakiś czas.
Pomóż mi trochę, nie, bo czekaj.
cofnij lekko.
Druga strona podnosi trochę.
Ej, Patras, dopchnij go. Patras, dopchnij go.
Konar, podepchnij go trochę.
O Jezu.
No już pycham troszeczkę.
Kiełpik do góry trochę.
A Kazik lekko cofnij.
Trochę przodem musisz.
Wy trochę puśćcie chyba, czy nie? Ej, Patryk, bo się
Ja już nie trzymam go praktycznie.
Ej, jak górą tylko nie powiedziałem.
opierasz o to.
Miki powoli. Kiełpik do góry z Konarem.
Czekaj.
No, no, no.
Moment, moment.
Stop.
Dobra, starczy, Konar.
Kurwa.
Nas buja.
Dobra, dawaj, dawaj Patryk, złap go za obciążnik.
Jedź, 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 jedź do przodu, Patryk.
Dobra.
Goryś No i podnoś.
Jaka pompa, ej, jasiny.
No.
Miki,
Miki, unoś.
Dajcie sobie kości.
teraz Miki podnosicie powoli. Miki do tyłu.
Podnosimy?
Miki, opuść trochę.
No Miki.
Podnieś, podnieś.
Obciążnik do tyłu.
Dobra.
Obciążnik do tyłu. Miki, obciążnik w dół, bo
Dobra mi...
Puszczać?
cię... W sumie nie.
Puszczać czy nie?
Kaziu, obciążnik próbuje opuścić.
Dobra. Nieważne, nieważne, do góry.
Do góry?
Do góry, pany. Poczekajcie, pomożemy im jeszcze.
Poczekaj chwilę, wyrównajmy
O
Kaziu, podnieś.
Patryk.
Boże!
Ej, weź, Patryk, dodaj sobie ktoś kości na obciążniku.
Kaziu, nie, Patryk, stój, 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 stój,
Ale ja muszę
Patryk.
stój.
podjechać do przodu, bo mnie nosi dupę.
Weź tam, dodaj sobie
Dobra, ej, bo spadł, nie!
Nie, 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 nie. Który to popchnął tak
Kaziu,
Stop, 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 stop,
mocno?
podnieś, podnieś!
stop, stop! Pany, nie róbcie nic, nie podnoś, nie podnoś.
Stop. Dobra, opuśćcie. Dół opuszcza już się. Zostawcie ich. Dobra.
Patryk, nie rób nic.
Zleci, zleci, zleci.
Bo ja się boję.
To, ale to nie będzie nasza wina przynajmniej.
Ej, poczekaj, ja muszę jeden na godzinę i podjadę do przodu.
Miniaturkę szybko pierdzielanie!
<laughs>
No bo to nie wytrzyma tak długo.
Ła, biegnę!
Ale nie, w sumie jest dobrze.
Ej, poczekajcie.
No trochę się ginie.
Ej, szybko zdjęcia róbcie, potem Kaziowi wyślecie jak coś
W razie...
Ej, szybko, bo mi spada!
szybko, panowie. Dobrze jest. Ej.
Tu nie ruchaj się.
Ja mam trochę...
Dobra, już mam.
Ja mam łatwiej, bo z tyłu go zobaczę, zapałem go idealnie, nie?
Dobra. Dawać Fenda pod spód jeszcze.
Dobra, dawać go.
No ale ludzie...
Fenda we dwóch podniesiemy, ej.
Ej, zobacz, czy można go przerobić w tym powietrzu. Ej, chuj, nie da się.
Ty, Patryk, nie, nawet nie oddychaj, słuchaj.
<laughs> Ja nie dotykam klawiatury.
Ty, jak komuś na łeb pierdolnie, to zobaczy ta. Ej, a czy, panowie,
Hubi, odjeźdź tą ładowarką.
Ktoś cały czas się bawi.
to wychodzi się w KKK kasku?
O, i leci, leci, leci.
Ej, no jeszcze tam jedna manita niepotrzebna stoi.
Leci?
Patryk, bo ci zaraz ta manitka spadnie.
Patryk, zaraz ci
Dobra.
Ten challenger ci spadnie.
odpadnie, ty. Patryk, weź...
Ale on nic nie robi.
Ale...
Trzeba go dopchnąć trochę ktoś musi. Leci.
Spada ci! Ej, leci!
Czekaj.
Ale co ja zrobię?
Ej, umrę!
Nic nie zrobię.
Ej, podjedźcie z przodu, no chłopaki, pomóżcie im.
Kurwa!
Kaziu, to od twojej strony. On tak leci.
Czekaj, trzymacie go, ja lekko opuszczę i sobie poprawię.
No już wyżej nie podniosę. Poczekaj, poczekaj, jeszcze nie trzyma, po drugiej
Czekaj, czekaj.
Nie, nie.
stronie nie trzyma go. Dobra, na mnie się oparł.
<laughs> Kurwa mać, ale to bykowe jest.
Ej!
No na tamtej stronie mówię, że się nie trzymał.
No kurwa, do góry więcej nie mogę, no.
Kaziu, no spokojnie, no. O kurwa.
Na dach mnie zrzućcie.
Nie się. Ja cię tu, Kazik, przyprę.
Nie wierzę, ej. Ale
Kaziu, ale...
No.
Ej, dobra, dawajcie go tam na dach wjebiemy.
mówiłem, chłopaki, zróbcie, pomóżcie jeden drugiemu.
O,
Ale Kaziu, zrozum to, że to się samo wyślizgało Patrykowi. Ja patrzyłem, jak to wyglądało.
Tak.
Spod obciążnika, bo jakby z przodu był tuz, to by na spokojnie dał
A ja już go nie trzymam.
Ej, ludzie.
radę.
Leci.
<laughs> Ja zaraz salto zrobię.
Dobra, odjadźcie. Był chwilę, był chwilę, ludzie.
Nie, dobrze było, tylko... Kaziu... <laughs>
Dosiadł.
Na cztery łapy jak kot.
Dobra, ej, zrobimy inaczej. Kto tu siedzi? Wysiądź na chwilę z tego.
Ja.
Hubi.
Dawajcie taka pęda spróbujemy, dawajcie, zobaczymy.
Nie, poczekaj, już Fenda tam nie wtykamy, bo nie mamy czasu. Chodźcie, zrobimy tak. Tutaj dajcie teraz te ładowarki, a pod spodem podniesiemy jeszcze najwyżej raz tego. Dajcie teraz te ładowarki z obciążnikami i podniesiemy go tu na ziemi.
dobra, odjedźcie fenem ktoś. Weź od...
I weźcie Fenda i za przód i tył podniesiemy, a później
Za przód i tył, czy bok?
Wiesz to Fenda.
pod spodem wpakujemy Fenda.
Ej, Miki, weź Fenda.
Chodźcie, Fenda jeszcze pod spód wpakujemy.
O Boże.
Nie ślizgaj.
I fenda w poprzek.
Wjechałeś w niego tam na maksa w tego Challengera?
Tak.
Na pewno? To do góry dawaj.
Góra.
Ej, Konarze się dawaj Fenda ten, tak jak oni, oj.
No. Tylko my tak, dobra, dawaj.
Miki się ustaw tak jak oni.
Poprzek wiedźcie.
Dawaj od przodu, dawaj.
Patras.
Dobra.
Dobra, tu już do góry, dawaj Patryk teraz na wysięgniku.
Czekaj. Ja podjeżdżam od tyłu.
Tylko Kazik musisz lekko cofać, nie? Bo to...
No ja wiem, bo mnie to samo odpycha, ale...
Każdy ma lepiej, bo ten złapał za ten.
Dobra, Miki, wsadziłem ci.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
Powoli, Konar. Dawaj, podnosimy, ale powoli.
No i ty za szybko położycie, daj mu trochę.
Ej, weź sobie na V, opuść obciążnik, Patryk. Obciążniki opuść.
Na tym czerwonym musisz mieć.
Ej, Konar trochę...
Poczekaj,
Kiełpik wolniej.
Casting, opuść obciążnik z tyłu.
powoli, Kiełpik!
Kiełpik!
Czekaj.
Kurwa, ty napierdala się głupi tak szybko.
Dobra.
No, Kiełpik jest nieogarnięty. Dobra, my do góry to już mamy podniesione. No i fajnie.
Dobra, dawaj, dawaj.
Powoli.
Kończy mi się miejsce.
Kurwa Kaziu, to nie jest nasza wina, no, że ci się miejsce
Kiełpik, dawaj tam.
Kiełpik.
kończy.
Dasz to radę ogarnąć?
Lepiej do góry przesuń.
Czekaj, ja wysunę, czekaj!
Kiełpik, no do... Nie wysuwaj, podnoś to do góry, bo cię wykastruję, no.
Do przodu teraz kiełpi.
Jak zaraz.
Dobra, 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 bo już podoszki podszedł. Starczy, dobra. Także w pewnym stopniu, ludzie, to zrobiliśmy.
O chuj.
Następne challenge w opisach, także trzymajcie się, dzięki, do następnego. Siemano!